I on jeszcze powiedział, co ja uznałam za osobisty wielki komplement dla mnie, bo powiedział po tym moim rejsie, że łódka jest po rejsie w lepszym stanie niż przed rejsem. Także
Wielkie brawa dla pani kapitan, która zadbała o swoją łódkę. Zresztą kobieta zawsze dba o wszystko, co jest w domu.
<laughs> to jest moja banderka, przyniosłem pokazać. Ona jeszcze jest pełna soli i banderka, którą płynęłam. No, mocno, jak ja ją ze sobą noszę i bardzo ją chętnie pokazuję.
Kiedyś trafi do Muzeum Żeglarstwa Polskiego.
No bo troszeczkę też widziała ze mną, opłynęła dookoła świata. Więcej mam takich rzeczy, co ze mną opłynęły dookoła świata i też mam dużo sentyment do tego.
Czekamy oczywiście na artykuły Asi, które będą publikowane w miesięczniku Żagle. Poprosiliśmy panią kapitan, aby opisała nam różne aspekty tego rejsu, bo sami doskonale wiecie, warto się dowiedzieć z pierwszej ręki, jak się prowadzi taki jacht, jak się organizuje taką wyprawę, jak się przeżywa samotnie 198 dni. Właśnie jeszcze do tej samotności wrócę. Czy spotkałaś kogoś na oceanie? Albo coś?
Ja tak naprawdę to tak na Oceanie Spokojnym to widziałam chyba dwa statki, jeden jacht, który w nocy minęłam, ale dość blisko, więc po światłach się rozpoznałam, że to był jacht. Na Oceanie Indyjskim, no jak już odeszłam od Australii, bo tam były statki, pływ wzdłuż Australii nam na północy, to potem na całym Oceanie Indyjskim nie widziałam żadnego statku przez 3 tygodnie, w ogóle nic. Potem parę statków widziałam koło Afryki oczywiście. No a potem na Atlantyku znowu nic aż do Brazylii. Także to właściwie jest wielkie, no koło Afryki chyba było tak najwięcej zdecydowanie. Także tak generalnie to jest pusto na tych oceanach. I co jeszcze jest fantastyczne, tam w ogóle nie ma żadnych śmieci.
Ten plan zakładał samotne okrążenie bez zawijania do portu poniżej 200 dni. Niezwykle ambitne zamierzenie, ale niezwykle trudne do zrealizowania. I mamy ten niefartowny sztorm przy Port Elizabeth.
No właśnie, to znaczy ja podtrzymuję dalej, że to był rejs non-stop, który polega na tym, że ja wszystkie zapasy zabrałam ze sobą i dysponowałam to w taki sposób, że wystarczyło od początku do końca. I na tym polega głównie różnica między rejsem z zachodzeniem do portu i bez, bo ja po prostu nie miałam możliwości uzupełnienia zapasów. I dalej to tak traktuję, natomiast rzeczywiście na południu Afryki weszłam, dostałam się, no tam niestety to tak jest, duży sztorm, który na początku przeczekałam na kotwicy, natomiast potem była prognoza, wiatr się odwrócił, także to moje miejsce schronienia już nie dawało żadnego schronienia. Prognozy były na wiatr tam w okolicach 40 węzłów, Co nawet nie jest tak, wiatr nie jest problemem oczywiście, tylko te fale, które się tworzą przy tym. Ja tam już przedtem miałam wiatry typu 40 węzłów, które trwały przez jakieś 2 godziny i to było, no, to jest mała łódka, to nie było bezpieczne, ja oceniałam, że to nie było bezpieczne, natomiast będąc tam w sytuacji, gdzie ja dostaję prognozę pogody na takie warunki, no ja oceniłam, że jedynym rozsądnym wyjściem jest po prostu schować się w tym porcie i to przeczekać. I ja taką decyzję podjęłam i uważam, że tutaj zachowałam się rozsądnie, co wiele osób mi to potwierdziło. Nie sztuka się rozbić gdzieś na skałach. Ja sama się udzielałam w służbach ratowniczych i wiem, jak to jest, że o trzeciej...
No tak, Asia ma za sobą wielką, wspaniałą kartę w Wielkiej Brytanii. Przez wiele, wiele lat była członkiem takiej służby ratowniczej.
Tak, to jest taka służba oparta na wolontariuszach, ale w pełni, pełni wyszkolonych ludzi. I sama uczestniczyłam w wielu akcjach ratowniczych, gdzie się potem ludzie pukają w czoło i mówią, po diabła on tam się w ogóle pchał. Także ja uważam, że bardzo podjęłam rozsądną decyzję schowania się w porcie i przeczekania tego sztormu. No oczywiście trzeba, jak człowiek się schowa, tam nie było możliwości rzucenia kotwicy. To jest mały porcik, gdyby było, to bym tak zrobiła. Musiałam stanąć do kei, musiałam pójść do biura i zapłacić. Więc dotknęłam ląd, co tutaj zdaje się wiele osób zostało oburzonych niezwykle. No ale to jest po prostu kwestia, ja proszę państwa, to jest mój był prywatny rejs i ja uważam, że ja miałam prawo sobie ustalić prywatne kryteria do prywatnego rejsu i własny regulamin.
No bo tak, bo własny regulamin.
Mój organizator mojego rejsu ocenił, że ja to mogę zrobić, że to nie narusza założeń mojego prywatnego rejsu. Także ja to podziękowałam mojemu organizatorowi, <laughs> że mi to umożliwił.
Umożliwił. Opłynięcie przylądka Dobrej Nadziei jest zawsze jednym z najtrudniejszych etapów w rejsie dookoła świata. Jak 8,5-metrowa mantra pokonała ten przylądek Dobrej Nadziei, który naprawdę wzbudza, tak jak horn, strachu wszystkich żeglarzy.
To znaczy, no tam jest trudno, bo te fale są tam bardzo duże się robią i pogoda się zmienia bardzo szybko. I no łódka spisała się super, naprawdę. Jak, po prostu najgorsza jest taka krótka, duża fala. Taka bardzo, ja ją nazywam agresywna. To jest taka fala, że no, jak takie dwie się nałożą, no to po prostu no lepiej tam nie być, no lepiej tam nie być w takich warunkach.
Strach się bać.
I no ja liczyłam na to, ja tam po prostu byłam trochę za wcześnie. Ja liczyłam, że ja tam będę gdzieś przełom grudnia, stycznia, bo to jest najlepszy okres, żeby tam być. I w związku z tym planowałam wypłynięcie, zakładając dopłynę tam w tym czasie, zakładałam wypłynięcie w połowie, gdzieś tak właśnie w końcu czerwca. No ale chyba płynęłam za szybko <laughs> i byłam już tam w okolicach połowy listopada, nawet w pierwszej połowie listopada byłam koło Afryki. Co no jest tak, no, Pogoda, wiadomo, może być zawsze zła, ale są oczywiście okresy i ja tak się starałam płynąć, żeby omijać rejony huraganów wtedy, kiedy jest pora huraganów, no bo inaczej to nie ma sensu, prawda? No to, także trzeba płynąć tak, także tam po prostu troszeczkę chyba byłam za wcześnie i ta pogoda, no tam, no nie pomogła mi akurat.
Tak, oczywiście, za duże ryzyko. Ale po przepłynięciu już przylądka Dobrej Nadziei Atlantyk był już bułką z masłem.
No tak naprawdę jeszcze miałam dosyć okropny momenty koło Kapsztadu, na wejściu do Kapsztadu, tam też dostałam końcówkę jakiegoś sztormu, który właśnie się rozwinął na przylądku Dobrej Nadziei, ale aż do Kapsztadu się go czuło. Duża fala i też taka bardzo agresywna i silny bardzo wiatr i jeszcze ruch statków do tego. No ale potem im dalej rzeczywiście w Atlantyk to już wręcz za mało tego wiatru. A zbliżając się do równika to wręcz długie okresy bez wiatru i silnych deszczy i też trudne warunki. Bez wiatru jest równie trudno jak z wiatrem.
No tak, tam też kolejny sprawdzian odporności takiej samotnego żeglarza.
No szczególnie jeżeli ja mam jakiś cel, miałam, prawda, ja te dni tak liczyłam skrupulatnie, ja się głównie tym zajmowałam, ile ja jeszcze tych dni mam, żeby się zmieścić te 200 dni. I jak nie ma wiatru, no to po prostu moja średnia natychmiast tak spada, że <laughs> a nie miałam oczywiście paliwa, żeby już tam płynąć na paliwu, no musiałam oszczędzać po to, żeby ładować akumulatory głównie. Także to tak, no to taki był rejs nie tylko z opalaniem się i nie tylko patrzeniem w gwiazdy, ale też takie momenty też były.
Bo znaliśmy Aśkę od wielu, wielu lat, to ambitny żeglarz i oczywiście postawienie sobie tego celu opłynięcia poniżej 200 dni był naprawdę bardzo ambitnym celem. Kiedy taki rejs jest już zrealizowany, kiedy mamy za sobą w swoim żeglarskim CV świstaczek pod hasłem rejs dookoła świata, jaki plan dalszy? O czym teraz marzysz? Przypomnę jeszcze, że Asia ma już za sobą start w regatach przez Atlantyk, to są słynne regaty. Wtedy one nazywały się Europe Star, Europe One, Human Star, ale to są słynne regaty Ostar, które znacie Państwo od wielu, wielu lat, od lat 60.
No, ale się ciągle jest pod nazwą Ostar. No to było moim marzeniem, długoletnim marzeniem, o tym marzyłam, właśnie o tych regatach.
I co następne?
No właśnie, jak te regaty udało mi się już zrealizować, co mogę tutaj powiedzieć głównie za własne pieniądze, bo to nie jest tak łatwo i w inny sposób. No to właśnie, następny był, jakie następne marzenie? I to jest takie, że nagle człowiek zostaje, ojej, przepłynęłam ten Atlantyk sama, to coś teraz trzeba. No to natychmiastowym pomysłem było samotnie dookoła świata, ale w regatach. Dla mnie właśnie to, że jest ten element ścigania się, to jest potrzebny. No, w dalszym ciągu, jak będzie możliwość, to będę kontynuować starania się, żeby jednak w regatach dookoła świata wystartować. A jak nie, to mogę w końcu pływać Dowolnie, nie muszę pływać zawsze sama.
Ale pływać zawsze.
Ale pływać będę, tak.
I będzie pływać zawsze. Wielkie brawa, kapitan Asia Pajkowska, 198 dni w samotnym rejsie dookoła świata.
Ja bardzo, bardzo dziękuję, bo ja dostałam dużo maili z gratulacjami bardzo sympatycznych i miłych, które jeżeli nie odpowiedziałam, to bardzo przepraszam osobiście, ale wszystkim strasznie dziękuję, którzy mi kibicowali i trzymali kciuki, bo się przydały. Także bardzo, bardzo dziękuję. I wszystkim życzę też realizacji swoich marzeń, bo to jest tak fantastyczna satysfakcja, jakiekolwiek te marzenia są. Także to bym też bardzo życzę wszystkim też sukcesów w każdej dziedzinie.
Marzenia trzeba realizować. Dziękuję bardzo, a jutro oczywiście o 13:00 kolejne spotkanie z panią kapitan. Dziękuję państwu bardzo.